Wyrośliśmy z pracy na polu. Ziemia to nasza tożsamość. Może dlatego tak dobrze rozumiemy jej potrzeby. Jest jak bicie serca, które dyktuje troskę do roślin i zajmujących się nimi ludzi.
Bo pracujemy rodzinnie od ponad 30 lat, osobiście gwarantując jakość naszych produktów. Rodzinna jest również atmosfera, która łączy nas i wszystkich, którzy pracują w naszej firmie.
To dzięki nim nasza wizja staje się rzeczywistością.
Stanowimy zgrany zespół. Naszym celem jest mądra i efektywna kontynuacja wielopokoleniowego rodzinnego biznesu.
Wspólnie inwestujemy w nowoczesne technologie, komunikację w chmurze i rozbudowę centrum logistycznego, aby połączyć tradycję, doświadczenie i sprostać oczekiwaniom klientów.